Z nami jest Kajetan Pytka, bramkarz Politechniki. Witaj.
Witam.
W zeszłą sobotę w meczu rozegranym awansem Gniezno przegrało w Toruniu. W związku z tym w przypadku waszego zwycięstwa w meczu z Unisławem zbliżycie się do zespołu z Gniezna tylko na jeden punkt. I wydaje się chyba, że to drugie miejsce jest jak najbardziej w waszym zasięgu, prawda?
Tak, drugie miejsce na pewno jest w naszym zasięgu. Musimy z pewnością wygrać najbliższy mecz, by Gniezno poczuło nasz oddech na plecach i to, że ich gonimy. Myślę, że właśnie to my i Gniezno powalczymy o te drugie miejsce premiowane barażem. Myślę, że drużyna z Torunia jednak jest poza zasięgiem całej ligi i ich przewaga punktowa jest już zbyt duża, żeby mieć szansę ich dogonić.
Mecz z Unisławem rozegracie u siebie i chyba nie bierzecie pod uwagę innego scenariusza niż wasze zwycięstwo i 3 punkty, prawda?
Tak, na pewno chcemy zwyciężyć, ale nie lekceważymy rywala. Szczególnie po dwóch wpadkach u siebie, gdzie zremisowaliśmy z zespołem z Białegostoku i Lubawy. Chcemy na pewno też pokazać kibicom, że potrafimy grać dobry futsal i jeśli chcemy zdobyć drugie miejsce, musimy z pewnością wygrywać mecze u siebie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.